Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku zagrajmy w Silent Hill 3. Jesteśmy w tym samym pomieszczeniu, co byliśmy. Nie pamiętam już dokładnie, co tu znalazłem. Mam nowego pada i teraz mi jest... A, młot znalazłem faktycznie. Mam nowego pada i jest teraz mi dosyć ciężko ogarnąć sterowanie znowu. Wiesz, trochę mam zmieniony układ przycisków, ale elegancko wibracje działają i tak dalej. A jakby ktoś był zainteresowany ten pad, to Tracer Shogun, dałem za niego 30 zł w Carrefourze. Dobry pad. Ma wibracje, ma wszystko, 2 lata gwarancji, działa z PS-em, trójką i kompem, więc jest ok. Niestety tylko przewodowy, chociaż wygląda identycznie jak od PS-a trójki, wiecie, można odłączyć kabel, jakby go naładować by się chciało. Co to jest? Ja tak naprawdę nie mam pojęcia, gdzie idę i co robię, nie? Wszystko na czuja. Może powinienem najpierw przeczytać jakiś poradnik, nie wiem, cokolwiek, bo tak to będziemy błądzić. Ale tam. Trudno. W sumie naprawdę nie mam pojęcia, gdzie jestem. Gdzieś tu powinien... Kurde, użyłem apteczki. I to chyba tej dużej. No trudno. Właśnie, gdzieś tu powinien być przycisk mapy, o to mi chodziło. Jak tu się przegląda mapę? Czy się nie da? Chyba się nie da, to jest tylko to, co można zrobić. To gdzie ja mam iść w takim razie? Nie wiem, pójdę do góry i w prawo. O, teraz dopiero mogę. Tak obstawiam, żeby tutaj pójść w tym kierunku. No bo ze strzałkami mam drzwi, które mogę przejść. A może i tutaj. Dobra, czy trochę cofnę w dół i tam opobiegnę. To powinno być właśnie to. Tak. Co to jakiś ptak był? Ha, zamek jest rozwalony, a jakże? Dam radę tam jakoś inaczej przejść? Chyba że górą, zobaczymy. Chyba jak jest taki niebieski ten, to znaczy, że w ogóle tam nie byliśmy. Tak mi się wydaje. Też jest rozwalony. Także szału nie ma. Pewnie jakiś potwór będzie. Bo już słyszę coś niepokojącego. Dam jej chwilę odpocząć.
A jakże, rozwalony. No, w ten sposób się robiło podwójny. A, ten duży taki lód. Dobra. Jest tego sporo, z tego co widzę. A ja tu byłem i jest chyba zamknięty, ale zobaczę jeszcze. O, otwarte. To z tego jak jest jeszcze więcej potworów. Ale jakoś tak tutaj na bok pójdę i będzie ok. Aj, wcisnąłem jeszcze raz knopkę. Żeby tylko od niczego nie oberwać. No super, tylko czemu to są kraty? Także jednak nie przejdę. A zobaczymy tutaj w lewo. Do tych łazienek czy coś, wiecie, tutaj i tu. Może się da. Okej, jestem w jakimś pomieszczeniu. Jest save point. Dźwignia jakaś, ale najpierw save point. Zapiszemy na nowym. I cóż ta dźwignia robi? Aha, pojemnik na naftę, tak? Są dwie ampułki ze zdrowiem. Tu jest amunicja do strzelby i do pistoletu. Także prawdopodobnie mój cel teraz to będzie pojemnik na naftę zdobyć. Jeszcze raz spróbuję. Tak, nie można wajchy pociąć. Także muszę szukać jakiegoś pojemnika, cokolwiek co mogę zabrać. Dobra, tu jest jakieś zejście na dół. Zanim tam zejdę, jeszcze trochę też tutaj poszukam. To co? Dźwig jest tutaj, jak sprawdzić by zadziałał. Naftę pewnie trzeba przynieść. Zbiornik paliwa, no właśnie, nic w nim nie ma. Dobra, trzeba przynieść naftę. Najpierw jakiś pojemnik. Byłoby ok.
Dziura jest pełna brudnej wody, nie mogę tam zejść w ten sposób, okej. Powiem wam, że teraz założyłem, że w tym padzie jest pewien taki moment jakby przeskoku analoga. Nie przeszkadza aż tak bardzo, ale odrobinkę denerwuje. No to, że nie działa. No nie ma paliwa. Dobra, musimy znaleźć tą naftę. Znaczy, już znalazłem. To teraz muszę znaleźć coś, w co tą naftę mogę zabrać. Jestem ciekaw w sumie, gdzie to mogłoby być. Sprawdzimy sobie mapę. Dobra, to jest jedyne przejście. Tam nigdzie indziej nie da rady wejść. Wybaczcie, że tak rzadko są odcinki z Zeldy, czy tam z Silent Hilla. No ale po prostu wrzucam, co mam aktualnie nagrane, a czasami mam ochotę na przykład cały dzień sobie nagrywać Warzy, nie? Przykładowo mówię, bo teraz dopiero Warzy zacząłem nagrywać, więc nie wiem. Fakt dostałem. No ale rozumiecie chyba, o co chodzi. Czasem nie mam ochoty po prostu nagrywać jednej gry. I wracam sobie do niej za jakiś czas. I tyle. Teraz postaram się, żeby codziennie było co innego. No ja przepraszam, chciałem ziewać. Na dole nie byłem. Tak mi się wydaje. Na dole, no czyli w lewo tutaj. Okej, butelka po winie. Czyli w to możemy zebrać naftę. Także teraz znowu trzeba wrócić tam, o, tylko teraz w którą stronę? Nie, z powrotem. Okej, nie oberwałem, jest dobrze. Tego nie lubię. Na pewno dobrze idę? Tak, w dobrym kierunku idę. Ta gra jest perfidna przez to udźwiękowienie. Jest tak dobrze zrobione, że w momencie, kiedy gram, jest niby 15 po południu. No ale i tak jest nieprzyjemnie dosyć. No to wszystko tylko dzięki muzyce i udźwiękowieniu. Tu nie. Chyba tędy lazłem.
Bo z latarki serio jest więcej FPS-ów. No ale teraz nagrywam mi normalnie w 30 stale, więc jest ok. Wcześniej miałem na 20 niecałe. A najpierw to pomieszczenie, żeby zebrać naftę. O, zbieramy naftę. O, zapomniałem, że trzeba przedmiotu przecież użyć taką. Użyj. Ale mam naftę do butelki po winie. Mały zapis gry. I lecimy do pomieszczenia obok, żeby uruchomić maszynę. Prawdopodobnie odpompuję wodę, będę mógł zejść po drabinie na dół. Takie mam wrażenie, że tak to zadziała. To jest zbiornik paliwa. Używamy butelki z naftą. Powinno ruszyć. Dźwig jest to, jak sprawić, żeby zadziałał. No nie wiem, chyba coś trzeba wcisnąć, nie? Za maszyna wygląda, żeby nie działa. No i no kurde, nie róbcie mi tego. Dźwig jest tutaj, jak sprawić, żeby zadziałał. No tu masz przyciski takie. No właśnie. Włączenie dźwigu. O! Ładnie wibracje działają w padzie. Powiem wam, że w moim poprzednim padzie, pomimo że były dwa silniki, to one nie działały prawie w ogóle, a teraz położę na biurko, to usłyszycie. No właśnie. Elegancko działa. Dobra, teraz zobaczymy, czy wodę odpompowało. Dzięki tej rzeczy woda w końcu wyleciała z tej dziury. Wygląda na to, że mogę już zejść na dół, jeśli tylko wytrzymam ten smród. Ciemno, mokro, nic przyjemnego. Mam w ogóle mapę tej lokacji? Mam. Są schody w górę, w których muszę iść. Tam nic dalej nie ma. Jest jakaś oczyszczalnia ścieków, czy co? Czekaj, jakiegoś wyboru nie mam. Albo lewo, albo prawo, ale jak widzicie, lewo tu jest za tego, no to prawo. Sobie przejdę na drugą stronę. Wow, ja mogę tutaj wejść, ale nie chcę. No, Heather nawet jak wychodzi z wody, mam wibrację.
Wow, nie. Ja na pewno nie chcę z tym walczyć. Sorry. W sumie dobrze, że może tu wejść. To ja sobie dzięki temu mogę przechodzić bez problemu. Kiedy tylko mam ochotę. Daleko jeszcze? W sumie chyba przejdę teraz na drugą stronę. Są jedne drzwi, ale tutaj jest jakiś korytarz dłuższy. Pewnie tam muszę iść. Przeważnie w takich korytarzach są jakieś kluczowe przedmioty. Co już zdążyłem zauważyć. Że dlatego tędy idę. Tam jakieś ciało pod mostem było. Co to za maszyna? Wygląda na to, że już nie działa. Suszarka. Ampułka. Coś jeszcze? Dużo śmieci. Czekajcie, tutaj coś jeszcze jest. Aha. Dobra, tylko był taki komentarz, który jest niepotrzebny. Tylko na co mi suszarka? No ale mam, to jest najważniejsze. Widocznie do czegoś być musi. Ale sprawdzę, bo to wygląda na to, że wciąż działa. Nie wiadomo, czy wciąż działa tak naprawdę. Jezu, mam problemy z Mówiłem, że mam problemy z wysławianiem? Język mi się plącze, no. Coś już do nas pełznie. Przynajmniej to ta tatuś i mama. Albo mamusia, nie wiem. Bo to mamusia taka potężna. Tu jest już ciszej troszkę. Niebezpieczeństwo, trzymaj się z dala. To prawdopodobnie wisiało na tych drzwiach. Widać, że stąd spadło. Czyli ktoś tam pobiegł jednak. Monitor ochrony musi być zepsuty, okej. Okej, save point. Możliwe, że tutaj zakończę odcinek. Zaraz zobaczymy, ile już nagrywam. Ampułeczka. Tak, chcę zastąpić. Nagrywam 12 minut, czyli jeszcze chwilkę gramy. Bo byłby odcinek za krótki. Niebezpieczeństwo, to idziemy. O, i cutscenka, zaraz coś wyleci z tej wody na pewno. Od razu chyba shotguna wyciągnę. O, jakaś macka. Nie mówcie mi, że to śmierć od razu będzie Heather. Chyba tak. Chyba jest game over. Tak, to jest śmierć Heather. Czyli jeszcze tam pójść nie możemy.
Ała. Nie żyjesz, tak, wiem. No smutno, no co. Dobra. Także tam nie idziemy, na pewno nie. Chyba że jakiś prąd podłączymy, czy coś tam. Czekajcie, tu jakaś kartka, może to coś ważnego. To zależy do... Nie, dobra. Ała, ała, ała. Idziemy stąd. Tutaj i z mojej perspektywy w lewo. A, zamek jest załadowany, nie? Cholera, dostałem. Wstawaj, dziadek, wstawaj. Musisz stąd uciec. Nie możesz? No to jest problem. Odsuń się. No i dobra, mam to gdzieś, ale przed nie oberwam trochę. Tu dzieciaczki. Tu nie przejdę, na dole też nie przejdę. Tam jest za dużo niebezpieczeństwa. Także co ja mam z tą suszarką zrobić? Tam już byłem. Nie no, czyli to musi być coś w tym pokoju ochrony z tą suszarką. Czyli jednak. A, to jest zamek rozwalony. Może tu gdzieś muszę podłączyć tą suszarkę. Taki włącznik światła, który nie działa. Monitor ochrony, tak, tak. Na biurkach nic nie ma. W wodzie żyje potwór, to coś zabiło już dwóch moich kumpli. Nigdy nie powinienem się śmiać z tej starej miejskiej legendy o aligatorze żyjącym w ściekach. To nie było mitem. Ale nikt mi nie wierzy, byli pijani, pośliznęli się, nie jesteśmy aż tacy głupi. Nawet nazywanie tego potworem nie jest poprawne, to jest coś innego. Wszystko co wiem to to, że coś tam jest. Teraz idę zabić to coś, jeśli znajdziesz moją tą notatkę, rozważ to co napisałem. Czytając to możesz myśleć, że zemsta jest daremna, ale Jose i James byli moimi najlepszymi kumplami. Chciałbym wiedzieć, jak tego dokonać. Pistolety nie działają pod wodą, nawet mój sławny nóż nie pomoże, gdybym tylko miał granat ręczny. No ja niestety granatu nie posiadam. A z suszarką nie wiem, co zrobić. Także chyba jednak wiecie co? Zapiszę i z wami się pożegnam. W następnym odcinku rozwiążemy tą tajemnicę tego potwora ze ścieków. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.